Świat, setki tysięcy niewolników w Europie. Specjalny raport Unii Europejskiej. Der Spiegel, powołując się na dokumenty pochodzące wprost z Unii Europejskiej, twierdzi, że według najnowszych badań setki tysięcy ludzi na Starym Kontynencie pracują jak niewolnicy. Takie dane ma zawierać specjalnie opracowany dla Parlamentu Europejskiego dokument. To według danych Europejskiej Speckomisji zajmującej się przestępczością zorganizowaną, praniem brudnych pieniędzy i korupcją, blisko 800 tysięcy osób pracuje we wspólnocie europejskiej w niewolniczych warunkach. 1/4 z nich jest wykorzystywana seksualnie. Na handlu ludźmi gangi zarabiają rocznie 25 miliardów euro. Wysoko szacowane są też nielegalne wpływy z handlu ludzkimi organami. Eksperci unijni wyliczyli, że na terenie Unii Europejskiej działa 3600 przestępczych grup. Opracowanie ma być prezentowane na forum Parlamentu Europejskiego 23 października. Mójserwis.blogspot.com.